Nowy rok szkolny przyniósł przedszkolakom z Niedźwiedzia miłą niespodziankę. Od września najmłodsze dzieci uczęszczają do nowoczesnych, przestronnych sal, które powstały od podstaw na parterze budynku miejscowej szkoły podstawowej. Oficjalne otwarcie dwuoddziałowego przedszkola odbyło się czternastego października w Dzień Edukacji Narodowej. W wydarzeniu wzięli udział przedstawiciele samorządu, dyrekcja szkoły, nauczyciele, rodzice i mieszkańcy okolicznych wsi. Burmistrz Patryk Jędrowiak przypomniał, że modernizacja była planowana od dawna, a jej realizacja wymagała dużej determinacji.
Pan dyrektor, który stoi obok mnie, pracował nad tymi planami już można powiedzieć kilka ładnych lat. Dwa to tak można powiedzieć już najbardziej intensywnie, bo jak Państwo wiecie, w edukacji na wszelkie większe prace inwestycyjne praktycznie mamy tylko dwa miesiące. Bo jeżeli tego nie jesteśmy w stanie wykonać w danym okienku letnim, no to już inwestycja przekłada się nam na kolejny rok i tak to często bywa.
Burmistrz dziękował za przychylność radnym, a także dyrektor Hannie Śniatale, nauczycielom i rodzicom za zaangażowanie w rozwój placówki. Jeszcze kilka miesięcy temu maluchy miały swoje sale na piętrze, co każdego dnia oznaczało konieczność pokonywania schodów. Po przeniesieniu pomieszczeń na parter dostęp do przedszkola stał się łatwiejszy i w pełni dostosowany do obowiązujących norm bezpieczeństwa oraz potrzeb najmłodszych dzieci. Modernizacja objęła nie tylko zmianę lokalizacji sal, ale także gruntowny remont zaplecza sanitarnego. W ramach inwestycji powstały nowe łazienki wyposażone z myślą o przedszkolakach, z niskimi umywalkami, toaletami i kolorowymi akcentami. Powstały również nowe wejścia z podjazdami, dostosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami.
Jestem też przekonany, że ta inwestycja będzie procentować, bo na tym nam zależy, żeby to przedszkole było tym pierwszym punktem, dzięki któremu rodzice decydują się na posłanie swoich dzieci do szkoły podstawowej w Niedźwiedziu i dlatego też mam nadzieję, że szkoła podstawowa w Niedźwiedziu będzie dalej przez kolejne lata się prężnie rozwijać.
Zadowolenia z efektów nie krył również Sławomir Swojdziński, dyrektor Zakładu Obsługi Placówek Oświatowych.
Nie chcę już wracać do tych korzeni, od czego się to zaczynało i tak dalej, bo nas wszystkich, a szczególnie Państwa jako rodziców i tą lokalną społeczność zawsze interesuje ten końcowy efekt. I ten efekt jest.
Koszt przedsięwzięcia wyniósł ponad sześćset czterdzieści tysięcy złotych. Całość została pokryta z budżetu miasta i gminy Ostrzeszów. Wtorkowa uroczystość była też okazją do złożenia życzeń i podziękowań wszystkim nauczycielom oraz pracownikom oświaty, którzy tego dnia obchodzili swoje święto.